Cześć, siemanko, jestem tutaj Paniol i witam Was w najlepszym i najprostszym sposobie na końcu, odcinek drugi. Mam nadzieję, że wszystkie na seria się udały, a dzisiaj przed nami kolejny najlepszy, najprostszy sposób na końcu, tak żeby trochę rozbudzić Wasze apetyty, powiem, że nawet na piłkarzu udało mi się zabrać około 30 tysięcy monet. Piłkarzy jest sporo, przykładów będzie też sporo. Dodam tylko, że przykłady, które dzisiaj Wam pokażę, to są przykłady z jednego dnia, bo niestety wczoraj kładąc pada usunąłem sprzedane aukcje. Także zobaczcie, na rynku mam 92 karty, jak wiecie, zaraz będę sprzedawał Serie A, tak żeby zyskać z poprzedniego odcinka. No ale przed nami przykłady srebrnych kart Inform. Naprawdę mega zyski. Na razie pokażę Wam przykłady, potem Wam pokażę, jak szukać, ile licytować, no i przykłady takie, które już są teraz na rynku. Zacznijmy od Luisa Carlosa, 45 tysięcy sprzedany, kupiony za 30 tysięcy, jeszcze na streamie nawet 15 tysięcy zysku. Puncheon, kupiony za minimalną 27 500, sprzedałem za 34. Hachn, całkowity hit, kupiony za minimalną za 64 500, sprzedany za 89 500, no fenomenalny zysk. Michel za 14 tysięcy, King kupiony za 27 tysięcy za minimalną, sprzedany za 30,5 tysiąca. Durmaz to jest absolutny mój top 1, jeżeli chodzi o te transfery. Często ludzie go stawiają za 22 025, ja go zgarniam, sprzedaję za 33, 33. Morata za 46 kupiony, sprzedałem za 56. Danny Ings kupiony za 88, sprzedałem za 95 tysięcy, 99 500. Tutaj Boniek Garcia za 13, Baba Carmichel, Durmaz, Albrighton, Andre Andre, Vasquez, Dong, Durmaz i Andre Andre. Każdy z tych piłkarzy był zazwyczaj kupowany za minimalną cenę albo troszeczkę ponad minimalną, a sprzedawany naprawdę pod górną widełkę. Jakie przykłady, jak szukać? Zacznijmy od przykładów na rynku. Zacznijmy, tutaj był Gimenez, który kosztuje normalnie po maksymalnej. Poszedłem wymyć zęby, no niestety przegapiłem go za 20 tysięcy, 25 250, czyli za minimalną. Tutaj mamy Cresswella, którego chciałem pokazać, jeszcze właśnie go licytuję. Zobaczmy sobie, porównamy cenę Cresswell na rynku, najtańszy 34 tysiące, jak najbardziej podbijamy na 90 koła, bez żadnego problemu nam się sprzeda, zysk fenomenalny. Tutaj jeszcze dodałem sobie trzy karty, które można, będę licytował, będę je pilnował. Wellington 13 tysięcy, kup teraz, 8 tysięcy licytacja. No i zobaczcie, najtańszy na rynku 14,5 tysiąca, zysk sam mówi o sobie. Do tego jeszcze tam był Johnson, który chyba na rynku jest najtańszy za 28 tysięcy, tutaj za 20 tysięcy. Przeniesie mnie, przeniosło 28 750, no i Morata 40 na 60, no i tutaj najtańszy za 60 koła, także zysk mówi sam o sobie. Czas na przykłady i jak szukać. Jak zawsze tworzymy składy koncepcyjne, są to dwa składy, no i tutaj po kolei zapiszcie sobie piłkarzy, wpisujcie składy koncepcyjne, no i zawsze potem tylko szukacie Cresswell, Ings, Blanco, Chambers, Fanny, Gimenez, Avelar, tutaj nie będę próbował wymówić, Promes, Ronnie, Chester, Griffiths, tego usuwam, bo fatalny piłkarz, Johnson, Flavio Paixão, Ighalo, Rose, King, Wellington, Hacht. No i jak szukamy, prosty sposób, po prostu bierzemy sobie Gimeneza, wyszukaj na rynku transferowym, patrzymy z czterech aktualnie, Najtańszy 33 500, no dobra. Patrzymy na też kup teraz, jeżeli jest jakaś licytacja niższa, to bierzemy, jeżeli jest jakaś fajna okazja na kup teraz, też bierzemy. Avelar, tego piłkarza czasami nie ma na rynku, jak jest, to schodzi za maksymalną. Często się pojawia na kup teraz za 30 tysięcy, można wziąć sprzedać za 35. Idźmy do drugiego mojego składu koncepcyjnego, tam jest więcej piłkarzy. Już wam pokazuję. Znaczy cały skład wypełniony Durmaz, oczywiście tak samo wyszukujemy. Jeżeli jest okazja, bierzemy, jeżeli nie, nie bierzemy. I tak w kółko, i tak w kółko. Andre Andre, Luis Carlos, Donk, Gale. No Gale'a często kupowałem za minimalną, sprzedawałem za 27 tysięcy. Tutaj nie ma nawet żadnego licytacji, w sumie jest rano, jest 11 rano. Zokora, Papa, tego jak kupicie za minimalną, czyli 36 tysięcy, sprzedacie za 50 tysięcy luźno. Rabiot, Puncheon, Garcia, Albrighton. Tutaj mamy Kłazaszwili, jego raz mi się udało kupić na kup teraz za 10 tysięcy, od razu za maksymalną, poszedł za 17 tysięcy. Melano, Ektal, Zjech, Sako, nie, Sako sobie nie nawet nie szukajcie. Babacar, tego często wylicytacie za 8 tysięcy, sprzedacie za 13-14 koła. Siman, Morata, Man of the Match, Mahes, tutaj jest Obita i Guerreiro. Aj, nie ma, szkoda, szkoda, też za maksymalną cały czas chodzi, a czasami pojawia się na licytacji bardzo tanio. Też tak mówiłem, po pierwsze, szukajcie piłkarzy na licytacjach, tak jak Cresswell właśnie, jest wystawiony za minimalną i za maksymalną kup teraz. Wylicytujcie, wygrajcie, tak jak tutaj Gimenez, albo po prostu kupcie na kup teraz, ja wam pokażę, może mam kogoś, kto sprzedaje jeszcze. Dla potwierdzenia powiem wam, że Babacar kupiony za 11 tysięcy, sprzedaje za 14, Joshua King kupiony za 21, sprzedaje za 32 i tak jest najtańszy na rynku aktualnie. Dla potwierdzenia moich słów powiem wam, że po tym jak EA przesunęło Serie A o tydzień, miałem 42 końce, miałem 42 końce, z nich zrobiłem 50 tysięcy na BBVA, po prostu kupowałem i sprzedawałem drożej, bardzo monotonne to było w trakcie turnieju. No i z 50 tysięcy zacząłem sobie tradować na srebrnych informach, może to trwa 3 dni, maksymalnie 3 dni, ale mówię, od wczoraj zrobiłem te wszystkie 19 przykładów, no i to jest gdzieś zysk około 200 tysięcy, także ogólnie na srebrnych piłkarzach zrobiłem gdzieś 400 tysięcy, bo to jeszcze w klubie jest, pełno się sprzedaje, to jeszcze licytuję. Także naprawdę, zysk jest fenomenalny, łatwość tej metody jest jeszcze lepsza, bo tylko sobie dodajcie koncertnych, sprawdzacie co jakiś czas, czy coś się wydało. No i co? Pozostaje mi tylko was zaprosić do zarabiania coinsów. No i jak się podobało, to łapkujcie i subskrybujcie kanał. Aha, jak jeszcze zarobiliście coś na serial, napiszcie w komentarzach, ile zarobiliście. Także ja was pozdrawiam, siemaneczko i do zobaczenia.